Marcin, ale się porobiło. Zobacz, musimy siedzieć metr od siebie.
I co począć? Takie warunki musimy się dostosować.
Powiem Ci, że jak sobie o tym myślę, to trudno mi sobie wyobrazić to, czym się zajmujesz, czyli szkolenia. Jak to działa?
No wiesz, teraz nie działa praktycznie wcale, bo zajęć stacjonarnych nie jesteśmy w stanie prowadzić. Wszystko zostało wygaszone. No i robimy teraz dużo w kierunku przejścia na usługi zdalne.
No bo prowadzenie szkolenia w odległości metr od siebie, siedzą ludzie jak takie słupy, to chyba w ogóle jest bez sensu.
No nie, wiesz, no nie możemy się gromadzić, więc no w szkole nie moglibyśmy.
Mhm. Nawet my powinniśmy usiąść od siebie dalej. <laughs>
No tak, dokładnie. No, <clears throat> tak naprawdę możliwe byłyby tylko i wyłącznie szkolenia 1 do 1, tak?
Mhm.
W grupach jest to po prostu niemożliwe do zrealizowania.
Czyli cały ruch przeniósł się do sieci.
No tak, w tej chwili wszyscy pakujemy manatki, idziemy do sieci i tam staramy się jakoś zorganizować na nowo.
Powiem Ci, że włączyłem ostatnio jakiś webinar, bo to jest ta przestrzeń, o której mówimy. No i to rzeczywiście wymaga dużej wiedzy, żeby taki webinar dobrze zrobić.
No, to prawda. Częściowo mamy tę wiedzę, częściowo ją nabywamy, bo w Polsce niestety nie było to aż tak popularne dotychczas. Zmusza nas do tego nowa rzeczywistość i no, myślę, że w najbliższych tygodniach zaleje nas fala webinariów i
Rzeczywistość. A jaki Wy macie pomysł na webinary?
no wiesz co, <clears throat> pracujemy nad taką serią webinariów, które będziemy udostępniać pod hashtagem wskocz na webinar. I no, tam będziemy oferować różnego rodzaju szkolenia. Mamy w tej chwili już kilku całkiem fajnych trenerów i trenerki, którzy pracują nad swoją ofertą.
No bo to wymaga zupełnie innego podejścia do tematu, zupełnie innych narzędzi pokazywania, przekazywania treści.
No tak, narzędzia, wyposażenie, internet, co w tej chwili niestety jest problemem, bo tak jak wszyscy jesteśmy w stanie nauczyć się robić webinaria, tak niestety nie jesteśmy w stanie przeskoczyć ograniczeń, które w tej chwili zaczęły w Polsce bardzo nam doskwierać.
Ale tak szczerze, myślisz, że to rzeczywiście odnosi efekt, że wiedza przekazywana przez internet, przez sieć jest wartościowa i daje korzyści?
Oczywiście dobrze przygotowany webinar jest w stanie w 100% zastąpić stacjonarne szkolenie.
Bo nie ukrywam, że widziałem ostatnio webinar, gdzie pan siedział jak taki sztywny słup i opowiadał bla, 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 patrzcie na ekran, bla, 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 bla. To chyba nie jest ta forma, o której mówisz.
No nie, ale wiesz, to są początki. <laughs> Większość tych ludzi, którzy rzeczywiście prowadzą w taki sposób szkolenia w sieci, dopiero się tego uczy. Myślę, że z czasem to się poprawi. My na pewno nie będziemy oferować tego rodzaju betonowych szkoleń. Postaramy się wykrzesać także energię z naszych uczestników.
Czyli co?
Musimy razem wskoczyć na webinar.
Tak jest. Skoczcie na webinar.
Słuchajcie, widzimy się w sieci. Trzymajcie się, na razie.
Do zobaczenia.